Witam Was dzisiaj nietypowo, bo z lasu, w naszym odcinku tak naprawdę warsztatowym. Dzisiaj mam dla Was taką informację, ponieważ jednak format angielski, który próbowaliśmy wprowadzić, nie sprawdził się z uwagi na to, że algorytmy nie wyświetlają nas za granicą. Algorytm YouTube'owy uznał, że jesteśmy polskim kanałem i tylko i wyłącznie trafiamy, a właściwie tylko i wyłącznie, głównie trafiamy do polskich widzów. I stwierdziliśmy, że wsłuchując się oczywiście w Wasze głosy, że będziemy Wam dawać więcej odcinków po polsku z warsztatów, no i oczywiście z lasu, ale założymy drugi kanał, który będzie angielskojęzyczny i który będzie pokazywał całość naszych działań w języku angielskim, ale już jakby oddzielając go całkowicie od naszego Tank Hunterowego YouTube'a, który przecież bardzo dobrze znacie. Ja dziś kopię sobie w fajnym miejscu. Przygotowujemy nowy odcinek. Wy niedługo zobaczycie jaki. Bardzo ciekawe różne pancerne pierdoły. Właśnie siedzę i dłubię ciekawy pojazd, ale to już w jednym z kolejnych odcinków Tank Huntera. Dzisiaj leśnie, nie warsztatowo, ale już niedługo warsztat zawita do Was w czwartek. Oczywiście widzimy, że nasze działania są przez Was wspierane, podobają się Wam, tak więc kierunek zostaje zachowany. Hejterskich komentarzy jest bardzo mało, a pozytywnych bardzo duże. Cieszymy się, że cały czas jesteście z nami, a my chcemy, abyście to Wy byli w lesie, przy kąpaniu, też cały czas z nami. Pamiętajcie też, że głównym celem naszych działań angielskojęzycznych jest promocja naszego kraju, właściwie naszych polskich działań i zdolności za granicą, tak aby cały świat dowiedział się, że Polak to jeden z najbardziej uzdolnionych narodów Europy. Odcinki niedzielne wrócą niebawem. Trzymajcie kciuki, bądźcie z nami i zapraszamy w każdy czwartek o 20.